Szukacie dobrego, odpowiednio wydajnego i godnego zaufania laptopa? W takim razie dobrze się składa, bo mam tutaj właśnie taki sprzęt HP 14S. Tylko pamiętajcie, że ten komputer nie kosztuje nawet 2000 zł. Pierwsze, na co zwraca się uwagę kupując laptopa, to wygląd i nie jest tajemnicą, że ludzie kupują oczami. HP 14S jest schludny i fajnie zaprojektowany. Obudowa w większości srebrna, czerń pojawia się dopiero wokół wyświetlacza, co wygląda spójnie i uniwersalnie. Laptop nie krzyczy swoim wyglądem, więc dobrze wpasuje się zarówno na zajęciach na uczelni, jak również na spotkaniu biznesowym. Boczne ramki mają jedynie 6,5 mm, dzięki czemu udało się zredukować rozmiar sprzętu przy zachowaniu 14-calowego wyświetlacza. Komputer jest lekki, waży jedynie 1,46 kg, świetnie nada się więc jako sprzęt typowo przenośny i nie będzie ciążył w plecaku czy torbie. Ekran to matowa matryca IPS, dzięki czemu nie będą Was razić po oczach odblaski światła. Komputer ma komplet potrzebnych portów, czyli wyjście obrazu HDMI, dwa porty USB 3.3.1 oraz jeden port USB typu C. Do tego wejście, wyjście audio oraz czytnik kart pamięci. Klawiatura jest podświetlana, więc spokojnie traficie w klawisze wieczorem. Jest też oczywiście bezprzewodowa łączność Bluetooth oraz Wi-Fi. Sercem komputera jest procesor Intel Core i3 11 generacji ze zintegrowaną kartą graficzną Intel UHD Graphics. Wspiera go 8 GB pamięci RAM DDR4, które można również rozszerzyć do 16 GB dzięki dodatkowemu slotowi. W sprzęcie zamontowano również szybki dysk SSD PCIe NVMe M2 o pojemności 256 GB. Myślę, że jeśli celujecie w prace biurowe, prostsze programy graficzne czy przeglądanie sieci i oglądanie filmów, taka konfiguracja w zupełności Wam wystarczy. Nowe procesory Intela to wydajne chipy i bardzo dobrze sprawdzają się w powierzonych im zadaniach, a szybki dysk SSD ma bardzo duży wpływ na płynne działanie systemu operacyjnego. No właśnie, system operacyjny. Na tym komputerze zainstalowany jest Windows 10 w wersji Home z trybem S. Za tym oznaczeniem stoją słowa Simplicity, Security oraz Speed, czyli prostota, bezpieczeństwo i szybkość. To specjalny tryb działania systemu operacyjnego przeznaczony przede wszystkim dla uczniów i profesjonalistów, gdzie bezpieczeństwo oznacza możliwość uruchamiania tylko aplikacji znajdujących się w sklepie Microsoft i zweryfikowanych przez amerykańską firmę. Oznacza to, że w tym trybie nie ma szans na zainstalowanie szkodliwego oprogramowania, dzięki czemu dane na komputerze są dużo bezpieczniejsze. Formalnie wspomnę, że ten tryb można samodzielnie wyłączyć, tylko później już nie będziecie mogli do niego powrócić, no ale mówię to jako taką ciekawostkę. Skoro jesteśmy przy systemie operacyjnym, to jeszcze wspomnę, że Windowsa 10 da się upgrade'ować do Windowsa 11, który dosłownie za chwilę będzie miał swoją premierę.
Dobrym uzupełnieniem sprzętu jest również subskrypcja Microsoft 365. To platforma zaprojektowana tak, by móc korzystać zarówno z popularnego pakietu aplikacji Office, jak również usług w chmurze, w tym dysku sieciowego OneDrive, w którym dostajemy na start aż 1 TB miejsca na dane. HP 14S to bardzo uniwersalny komputer, który możecie wykorzystać do różnych celów. Granie raczej odpada, choć jeśli lubicie starsze produkcje albo mniej wymagające gry, Intel Core i3 11 generacji raczej sobie z nimi poradzi. Producent skupił się bowiem na wyciągnięciu jak najwięcej mocy z tej jednostki. HP 14S bardzo dobrze sprawdzi się też jako komputer do pracy czy nauki poza domem. Tak jak wspomniałem, jest lekki, a bateria powinna wystarczyć nawet na prawie 10 godzin pracy na jednym ładowaniu, więc w tym temacie jest całkiem solidnie. No i cena. Aktualnie kupicie ten sprzęt w sieci sklepów RTV Euro AGD za 1899 zł, co jak za takie możliwości i podzespoły jest bardzo dobrą ofertą. Jeśli więc szukacie uniwersalnego, mobilnego laptopa do pracy lub nauki, w dodatku za bardzo rozsądne pieniądze, to warto zwrócić uwagę właśnie na ten konkretny model. Myślę, że sprawdzi się zarówno u ucznia, studenta, jak i osoby pracującej zdalnie lub hybrydowo. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!